No hello, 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 to jest tutaj Purpose, są ze mną.
Crysis, cześć!
Yo, siemanko, Dzingis z tej strony, witam was bardzo serdecznie.
Jeszcze z wami Lighter, siemanko.
Pozwoliliśmy się Lighterowi przywitać! Jej!
Otworzył od pokoju, a żeby to się...
<laughs>
No.
I witamy na M B M C i zaczynamy kolejny odcinek z tych...
Toplina.
Chcielibyśmy tylko powiedzieć, bo tutaj, pan, bo tak, bo cały czas twórcy, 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 broń
Broń palna.
Wow!
Wolno.
palna, o kurna.
Wow!
O, fajny temat.
Ho,
Fajny temat.
E, tak, generalnie twórcą jest tajemniczy człowiek o niku Jan Kowals-, Kowalski.
Tak.
E, i, <laughs> i ten, i, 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 i prosił o cierpliwość, bo pracują nad tym, że wiemy, że są lekkie lagi. To fe, serwer jest w fazie beta.
Testów.
Także prosimy o chwilkę cierpliwości jeszcze, aż serwer ruszy pełną parką.
Pytanie, co my chcemy zrobić? Mamy bardzo dużo broni palnej. Łatwiej byłoby zrobić broń białą, ale no.
No, <laughs> łatwiej.
Z tego, co mówił mi też jest taki temat, bo wymieniał mi te tematy niektóre.
Że jest broń, broń biała jest też?
Tak, jest broń biała.
No to sponia, no to widzisz, no to jest coś i dla ciebie, Lighter.
Znaczy, nie mówię, że broń palna nie jest dla mnie, nie? Tylko że mówię, że łatwiej byłoby...
Znaczy nie, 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 Lighter, weźmy to, uściślimy, broń palna nie jest dla ciebie.
Dokładnie. <laughs>
Zostaw ją w spokoju.
Jeszcze, jeszcze nie!
Jeszcze? To masz zamiar korzystać w przyszłości? Dzingis, ja się...
Kiedy, kiedy masz zamiar coś, bo czekaj, bo coś mnie tutaj zaczyna bać w twoim postrzeganiu świata, wiesz?
Dobra, wy tam już przestańcie wpiskować tam i budujcie swoją broń palną.
<laughs>
Dobra, ja już tu coś mam.
No ja nie, ja, ja dramat. Ja jestem strasznie słaby w budowaniu broni palnej. E...
Jestem strasznie słabe budowanie, zacznijmy od tego.
A tak, to to swoją drogą. No co za normalnie ostatni odcinek z Lighterem dzisiaj. <laughs>
Syn, syn się dobrze uczy normalnie.
I ty jeszcze go pochwalasz za takie zachowanie?
No tak.
No co za... Cyk, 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 cyk.
W ogóle z tego, z tego co rozmawiałem z samym Jankiem, e, mówił, że dodawanie samych e, haseł jest całkiem prostą sprawą, bo to są po prostu wymienione rzeczy.
Chciałbym zrobić coś oryginalnego.
Zresztą to mnie akurat nie dziwi, bo to, to chyba proste powinno być. Więc jeśli wy macie jakieś tematy, które wam się naprawdę podobają i żeby były, no to możecie albo mu napisać na maila, albo no w sumie no ostatecznie ty mogę mu przekazać te, te wiadomości.
Mi nie piszcie.
Piszcie w komentarzach, o, u mnie w komentarzach.
To, to Crysis się obowiązuje, nie my.
Tak, tak, tak. Więc
Bo ja, i to, ja nie mam aż takiego kontaktu z, z Jankiem, jaki ma kryzys, także yy, piszcie raczej, yy, raczej, no, do kryzysa.
do mnie. Je, ludzie będą do mnie pisać.
Nareszcie, nie?
No, wreszcie nastała ta chwila.
<laughs>
Co tam, Dzingis, jak u ciebie?
Dobrze.
Bo ja wybudowałem absolutny, ale to absolutny dramat. Ja nie mam pojęcia, jak się buduje broń palną, szczerze powiedziawszy.
Ja buduję coś. Coś fajnego, mam nadzieję.
Ja, ja, to, u mnie jeszcze sto trzydzieści sekund. Aha, sponio.
O, ja...
I co ja mam z tym czasem zrobić, bo y, szczerze powiedziawszy, ja już skończyłem.
Za, zapaść kawę czy coś.
Przekaż dla powodzian.
Serio skończyłeś?
Chyba trzeba.
Nawet nie zacząłem.
Ech, no dobra, co by tutaj... Dobra, o tak, niech będzie. No nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co mam zrobić, szczerze powiedziawszy. Dobra, przebuduję to trochę w takim razie, bo mamy jeszcze mnóstwo czasu, to jest czas, żeby to przebudować.
Pyk, pyk.
Okej. Okej. Dobra, mamy jakiś pomysł. Ciekawe, czy mi się go uda zrealizować.
Okej, jest. Ja już tu, tu coś zrobione. To teraz tylko to powiększyć.
<laughs> Ten by tylko powiększał wszystko.
To będzie wielkie.
Musi, no co, przykre, przykre, ale prawdziwe, no.
<laughs> Masz, masz pompkę?
Nie, nie mam. Nie korzystam z takich rzeczy.
<laughs>
Skąd, skąd ty wiesz o istnieniu takich przedmiotów?
Czekaj,
Ale jakich?
czekaj, ja czekaj, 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 Crysis, kiedy, kiedy masz urodziny, to ci mikroskop kupimy.
Ja, ja za zwykłą pompkę pytałem. <laughs> Oje!
Ty chamie jeden.
Uuu, into the face! Into the face!
<laughs> To jest Dzingis!
A po, a po co?
Pojechany!
Dzingis, a po co mi mikrofon? Chcesz mi odwiedzić w nocy, czy co?
Mikro...
Mikroskop!
Mikrosk?
Po co mi mikroskop? Chcesz mi odwiedzić w nocy, czy co?
Nie, w ciebie w nocy po co mam cię odwiedzać?
<laughs>
No, no to po co mi ten mikroskop?
Wiesz, wiesz, ja rozumiem, że była kiedyś, kiedyś taka piosenka Piękne są małe rzeczy, ale nie do tego stopnia, no.
Nienawidzi, nienawidzi.
O Jezu.
Ja takich piosenek nie słucham.
Aha.
Dobra. Tu już jest.
To nie skończyłem.
Ładne, piękne, duże i wspaniałe.
Dobra. Okej. Ja już coś tam mam. No nie, dobra. E, Ostatecznie nie wyszło tak najgorzej. Spodziewałem się, że będzie znacznie gorzej. <laughs> Dobra.
Jakiś pocisk tu zrobię.
Jest... Jest w miarę okej. Poci- pocisk to po tobie teraz będzie.
Jest okej.
<laughs> Jak zobaczymy twoją pracę.
Koniec czasu.
Chciałem zrobić coś fajnego, a słabe to było, słabe.
No nie, no nie zdążyłem.
Dobra, nic nie mówię.
Trzeba sobie porobić to.
O, coś
Wow!
A W P.
A W P.
Snajpera.
Nie no, spoko.
Chciałem sobie...
Jest fajne.
A W P. Jest fajne, jest good.
Może być.
No.
Jest! Jest!
Może być.
Pierwsza! Coś mi wyszło.
Ale zapomniałem testować.
Nie.
Ja chciałem zrobić coś...
Wow, to, no to to jest Crazy Isa, armata, no bo kogo by innego, no.
No.
Przecież Pirat.
Ale to nie jest alty, temat był, nie jest alt, artyle, ar, artyleria, tylko broń
Właśnie, broń palna, a nie broń. Właśnie.
A armata...
palna!
A, źle!
A ar, armata czym jest?
Kurde.
Bronią białą?
Nie,
A
No nie
nie, nie,
to jest...
właśnie, ale
nie, nie.
Bronią palną.
to chyba...
Ja jeżeli nie zobaczę normalnej broni, to jest słabe.
Ale...
Co to jest?
Co to jest?
Armata.
To jest armata?
Tak, Mołotowa.
Lighters! Co miał, co miał na myśli y, twórca?
To, to miało być duża dubeltówka, że tak powiem, ale no...
O, kolejna A W P.
Ładne, ładne, ładne,
To jest fajne.
Potrzebowałoby czasu, żeby to dopracować.
ładne. Dobre.
Daję guda, fajne.
Dobra, dobre, jest fajne.
Znaczy guda, ja ciągle wiesz. Yy...
To za, za mało, moim zdaniem za mało czasu na wotowanie jest.
Czemu czat w ogóle tutaj widać? Trzeba,
Yy,
O, fajne.
trzeba, trzeba go opierniczyć normalnie.
Pompa.
Ty, to jest pompka, no. Ale, ale taka słaba może być.
Pompa.
słabe, no.
Może być, moim zdaniem.
Ja wam dam sławę zaraz!
<laughs>
<laughs> Słabiutkie.
No chyba nigdy żeście nie mieli w ręku takiej broni.
A, a to nie jest tematem.
Zacznijmy od tego.
Nie, to jest broń, pana trzyma pistolet, łap.
Jest, no bo ma broń w ręku, no.
Gdzie? To nie wygląda jak pistolet, to ma
Słabe.
Daje może być.
czarne palce.
Ja też, ja też dałem, może być.
To są czarne palce.
No a może to jest fajne, nie? No, no.
I tak broń się pali przynajmniej.
No jest broń palna!
Nie, o, nie, bo to broń z prototypu wrzucili od razu do piecu.
<laughs>
No i łatwo palna.
Pieca. Sorry. Moja pompa im się nie spodobała. Ja tyle czasu straciłem. To co?
A to jest kurna co?
Nie, nie wiem.
No tu masz pistolet jakiś, a tutaj masz armatę.
Nie no dobra, ja daję, może być. Bo są dwie rzeczy i ta druga to jest taka jakaś...
To jest armata, a to jest jakiś pistolet.
Yy... Nie, nie, nie jest najgorzej. O kurna.
To, co?
To jest takie słabe.
To słabe raczej, no.
To miało być chyba jakiś, nie wiem, jakiś Uzi, coś w tym stylu, coś małego.
Dla mnie to może być to, to próbowane te
Mały Uzi da ci buzi i niech cię ma w opiece ostateczny sąd.
próbowane przyrządy celownicze były tutaj do zrobienia.
O kurna. A to nie, to jest fajne.
O! Z pociskiem i tego ładownicą czy czymś takim?
Mi się, mi się, mi się podoba. Magazynek obok, spoko.
Może być.
No nie zdążyłem.
Dobre dałem.
To samo, ostatnia sekunda.
O, to jak się tego, to chyba się dostaje zero punktów. Jezu, ile tej broni! Ojej, fajny kałaszek.
A to jest co? To jest A K czterdzieści siedem!
Mówię,
Może być.
Ale może być, może być, bo taki bardziej pixel art wyszedł w sumie.
że fajny kałaszek. A mi się podoba.
Ja nie lubię pistoletów.
Ale kałaszek?
Ale no, ale ciężko zrobić, wiesz, kałacha, nie pixel arta, no bo...
No.
No dobrze, ale no wiesz, no, każdy próbował.
Ojej, nie, to jest słabiutkie.
Każdy
To jest
To jest broń ogólnego
próbował.
rakietnica, to jest R P G.
To jest, kurde, ze Star Warsów.
zasięgu wokół.
<laughs>
Słabe.
<coughs>
Ja się szczerze zastanawiałem, co zrobił Lighter. Co to było?
Ej, to, to jest, to jest ksiądz tutaj z, z głową
Mówię, to ja coś w
Uwaga, głosowanie.
zombiaka.
stylu...
Koniec głosowania, koniec głosowania, koniec głosowania.
Głosowanie. Głosowanie. Jedna sekunda.
I...
I, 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 i. No i?
O, dobra, nie jestem ostatni, tyle się z tym.
Jej, zająłem więcej niż tego, niż Purpose.
Ale to nie, to w sumie nie wiem, czy to tak ten, no fajne, ale, ale, ale żeby to wygrało, to, to nie powiem.
Nie jest takie...
Dobra, lecimy od razu, lecimy od razu, szybko, szybko,
Nie, to...
Do którego?
szybko, szybko.
Trzeci, trzeci, trzeci.
Do y, pierwszego, pierwsze jest wolne. Woo!
Jej!
<coughs>
Dobra.
I za siedemnaście sekund startujemy.
Jestem pierwszy.
Tum, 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 tum.
Y, pik, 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 pik.
Pompa im się nie podobała. Nie rozmawiam z wami w ogóle. Robię sobie przerwę od was. Nie jesteście godni, żeby ze mną rozmawiać.
<laughs>
Taką pompkę zrobiłem fajną.
Ty, taką pompką do powiększania pompek. <laughs>
Chcesz? Żebym ci coś powiększyła?
O Boże.
No, dobra.
To już wiem, skąd Dzingis ma tą tendencję do tych pompek.
Kto?
Taka ładna była.
Dzingis.
Ładna pompeczka, taka fajna, no.
No. <laughs>
Namiot.
A, no dobra.
Namiot, dobra.
Tylko Dzingis, nie buduj spodni z namiotem. Dobrze?
Czego ma nie budować?
Spodni z namiotem.
O Jezus.
Specjalny i podpiszę Crysis.
O ja pier...
Chciałbym mieć coś takiego. <laughs>
Dobra, robimy tu jakiś namiot.
Te uprzejmości wasze, panowie. Ja zrobię taki, wiecie, no namiot to namiot, no porządny namiot ma być, nie?
Gdzie są...
Pewnie, ja robię taki fajny.
Gdzie jest płotek?
Hm.
No w tych, w ozdobach.
Płotkowni.
Serio?
No w ozdobach.
No płotek jest w płotkowni.
Dobra. A, dobra, widzę. Dzięki.
<laughs> No, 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 no to cześć. Kojarzycie ten kawał?
Nie.
Tak.
Nie, nie?
A to, to się go długo opowiada, no ale w sumie mamy dużo czasu. E, facet idzie sobie na kibel, siada i tak przed nim się e, spuszcza na mm, pajęczynie e, pajączek i mówi do kolesia, który sra właśnie e, czy, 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 cześć, ma, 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 masz ma, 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 może młotek? Ten koleś tak na niego patrzy, nie. No to cześć. Generalnie to opowiada się to pięć razy jeszcze ta sama sytuacja się powtarza. Po czym w końcu się zdenerwował i mówi, no kurna, no po co mu ten młotek?
Mhm.
No ale dobra, zabiorę mu ten młotek wreszcie na kibel, siada na, na kiblu, spuszcza się pajączek, czy, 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 cześć, ma, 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 masz, no mam, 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 mam młotek, mam, mam młotek, no, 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 no to cześć.
Aha, aha.
<laughs>
Purpose tylko kawałek.
Okej.
Po prostu to jest tak zwany suchar w wersji hard.
Okej.
Okay. Tak, ma, widzę. Dobra, nie, budujmy.
<laughs> Lighter, jakoś, wiesz co, jak profesor do tego chciał podejść. Tak, widać tutaj y, bardzo dobrą szkołę purposowych żartów.
Albo, albo ewentualnie debilizm Purposa w rodzaju.
To, to różne choroby, ale nie będziemy oceniać.
<laughs>
Niektóre są uleczalne, inne nie.
Ta nie. Purposizm jest nieuleczalny.
Ta grozi jedynie zarażeniem, więc...
A wiecie co? Ile razy wchodzę na ten serwer, to od razu mi się przypomina Kucyk Pony i, i dostaję takie głupawki, że <laughs> to jest po prostu szok. Wy też tak macie?
Nie, ja, nie, ja staram się, wiesz co,
Nie no, ten temat pierwszy na tym serwerze był naprawdę niesamowity, wiecie?
ja staram się w, z pamięci swojej wyrzucić ten temat i wiesz, jakoś ży, ży, żyć normalnie.
<laughs> Ale nie, według mnie to było po prostu absolutna perfekcja. Nie no, ale przede wszystkim to, co mi się tutaj podoba, to to, że są tematy takie, no inne.
Po polsku.
Inne i po polsku, tak. Cyk, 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 cyk.
Nie no, są też zwykłe tematy, bo w tym momencie mamy ten namiot.
No wiesz, to też można dwojako zrozumieć. <laughs>
Ja nie potrafię.
To jest po prostu strasznie zboczony serwer, no.
A, dobra.
Bo za młody jesteś.
Dobra, potrafię już.
<laughs>
Lighter, jak szybko nam dojrzewa.
Nam?
No ten, ten czas nieraz musi nastąpić, nic nie poradzimy.
O matko, dobra.
Dobra, może skończmy o mnie, mam tutaj budować namiot.
No to buduj, buduj namiocik, buduj. <laughs>
Proszę, weź.
Dobra, nie, bo to powiem wam, że naprawdę ile razy tutaj wchodzę, to mi się taka głupawa odpala.
I pyk.
No ja już kończę w sumie mój namiocik.
No, wcale się nie dziwię przy tej wielkości.
No wiesz, no. Ja, ja... Nie.
<laughs>
<laughs> Okej.
Boże, czyli jednak wszystkim się to udziela, nie tylko mi. Ta głupawka.
Ja młody, zdrowy chłopak, jest.
Nie, ja jestem, ja jeszcze jestem w miarę normalny.
Nieprawda, Lighter, nie łudź się.
Pyk.
Mm. Potrzebuję tego bloku. Gdzie to, to jest, gdzie to jest, żeby podpalić cię.
Do czego? Żeby się podpalić.
Co ty chcesz podpalać?
<laughs>
Już by nam tu cały serwer podpalał.
siedemdziesiąt sekund to jeszcze zdążę. Bo tutaj chyba troszeczkę więcej czasu jest niż, na, niż było na moim pleksie, nie?
Nie pięć minut.
Nie, tyle samo.
Tak? No to jakoś mi tutaj ten czas lepiej leci. Mnie się to podobie, nie wiem jak wam. Bo można coś ciekawszego zbudować, takie...
Ja na przykład, nie wiem, jakiś blaster Lightera. Eee.
A to rozumiem, że teraz wybudować blaster, tak? A nie namiot. To już...
Jak, gdzie jest podłoże?
No tam, gdzie masz tego... No, diamencika na końcu.
No mam i co, nie mogę go wziąć.
Jak to nie możesz?
Są efekty.
Pyk.
No nie mogę, nie mogę.
Co tam nie możesz? Czekaj, czekaj.
Podłoża zmienić.
Pyk. No jak to nie możesz? Jezu, bo ja sobie teraz zmieniłem przez ciebie na, na nie takie, jakie bym chciał.
Hm.
Naciskasz na Blaze Roda tam. O, jest.
No dobra. Ja zrobiłem całkiem fajny namiocik.
To jeszcze jestem ze swojego zadowolony.
No i mój jest całkiem, całkiem. No dobra.
Mhm, to wam powiem tylko jedną rzecz, że ee, mączka kostna na sadzonki nie działa.
Tak, na sadzonki nie działa mączka kostna, to fakt.
No właśnie teraz i to schrzaniło mój cały
A nie, no
Taki
misterny
tutaj, tutaj działa.
ekskluzywny.
plan. Ładna.
Taki ekskluzywny.
Ład...
A czy wcześniej postawiłeś, czekaj, właśnie trzeba to ocenić.
Daję dobre.
Ale to jest...
E, czy wcześniej postawiłeś e, może mączką
szybko leci.
Mhm.
kostną na, na ziemi?
No tak.
No to w tym momencie nie może działać.
Znaczy i tak, bo urosła mi trawa, ale z boku postawiłem poza tym
Ty jest świetny.
No, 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 no.
O, to jest fajne.
sadzonkę i dopiero mączkę kostną na tym.
Świetne, dobry. No, Crysis graty.
Kurde, nie zdążę. Czekajcie, nie gadajcie, bo nie mogę. A no, właśnie.
Ocenić. Tak, wiesz co, to z doświadczenia znam takie namioty.
O, świetne.
Wojskowe dyszki.
Kurde, fajne.
Dobra.
No, też fajne, też fajne.
<clears throat> Ja tu schrzaniłem.
Purposa pewnie, bo Purpose tak zachwala.
Nie, to nie moje. To Lightera.
O, Lighter, wytłumacz mi tylko jedno, czemu są różne flagi przy innych namiotach?
No lighter, bardzo ładna.
No, żeby było śmieszniej, no.
Żeby było kolorystycznie inaczej, no bo tak by było to czerwone w czerwonym słabo
Wow.
To duże.
moim zdaniem.
Ładna.
No nie, ten jest
Duży namiot.
Dobra.
taki, w porównaniu do, do, do lightowego to...
Takie, no ładne tego bym nie nazwał, ale no dużo na pewno jest.
Bujajcie się. <laughs>
<laughs>
Purpose namiotu nie rozstawia.
Musimy po, po, po nagraniu porozmawiać.
O, proszę.
Wiecie co, przesada, przesada.
No dobra, dobra, pur...
To jest twój dach, Purpose, to jest twój dach po prostu.
Purpose, ale... No. <laughs> No.
Dach twojego domu.
No, no nie, nie do końca.
Ktoś podleciał do góry i ściągał po purposie.
<laughs> A to się nie da podlecieć do góry przecież.
Da się, ale nie, nie widać.
Hmm.
Metalowy?
E, no it's okej. Znaczy może być.
Może być.
Okej, no, może być, może być.
<laughs> Ciągle it's okej, jeszcze te przyzwyczajenia, wiecie.
Godzilla.
No ten jest taki słaby.
Też.
No ale dużo czasu, a żeby tylko namiot...
No to to wam powiem, że to jest mój i nie mogę, zobaczcie, żelazą sadzonki. I tam po drugiej stronie i nie.
No ale właśnie, miałeś dużo...
Ale bo super, bo na początku walnąłeś tego, trawę wokół tego i wtedy się sadzonki nie da.
Co?
Na początku drzewo musisz wyrosnąć, a potem dopiero.
No ale zmieniłem tylko, posłuchaj, zmieniłem tylko i wyłącznie mm, biom na ten, posadziłem sadzonkę, używałem na nią mączkę kostną i nie urosła.
To jest.
No to, sp- no to trzeba napisać maila do tego, do Kowalskiego.
Trzeba zobaczyć, czy to jest właśnie...
Nie urosła ze względu na to, że miałeś dookoła tę trawę.
Wiesz co, aż, aż zobaczę, co on tam robił. Wydaje mi się, że on to robił po prostu źle. O Jezu Chryste, jaki wielki człowiek do małego.
Yy, nie urosła z uwagi na co?
Na trawę, dookoła miałeś trawę.
Ale trawy po drugiej stronie nie miałem i zobacz, że tylko... No widzicie, nie wierzycie mi, no po prostu mi nie
Nie mogę.
No dobra, dobra, no już trudno się s- wydarzyło jak się wydarzyło, no.
wierzycie. Chcecie, żeby znowu w komentarzach był, że Purpose kupa, Lighter kupa i Crysis kupa?
Je.
Lighter nie kupa.
<laughs> Albo Lighter nosi różową bieliznę.
Nie wierzyliście, nie wierzyliście w The Forest, że ptaki widzę latające.
Lighter właśnie
A i tak, i tak, i tak y, ten y, pisali mi, że y, Lighter nosi różowe slipki.
Kurde nie.
<laughs> To...
To tylko plotka.
napisali.
Crysis nie wie, o co chodzi.
Właśnie tak się zastanawiam, Lighter.
I dobrze.
<laughs>
Lighter.
Ale to nieprawda jest, to wszystko przez to, że Dzingis się chwalił swoimi wydarzeniami z życia.
O, o ten, ten jest, ten jest całkiem...
Dzingis.
To nie jest fajnie.
Nie, nie podoba mi się.
Może być.
Dla mnie właśnie nie.
No, ludzie tak dużo, no potem te podłoże, no.
Nie no, podłoże faktycznie.
Było, było zrobić domek i w domku namiot po prostu.
Dobra.
Ale no, no
Tam, dam, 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 tam, tam, żeby nie być ostatni, żeby nie być ostatni.
powiem wam, że takie, żeby takie ten kamienne, no w namiocie, no gdzie ty ten namiot rozbijasz?
No to nie, to... to...
Brawo!
Lighter!
No, Lighter.
Gratulacje!
Brawo, Lighter!
Oje.
Brawo.
A ja gdzie jestem? O matko, w połowie stawki, ale niewiele mi brakowało tam do...
Nie byłem ostatni, to też nie jest źle. Nie wiem, dlaczego tego drzewa nie mogłem zbudować.
No, bardzo ładnie.
No.
Chodź jeszcze jedno.
No dobra, niech będzie jeszcze jedna, no.
No jeszcze jedno, tak dwa ciągle tylko. Za krótkie to jest.
A ja mówiłem, że już z wami nie rozmawiam.
Pierwsze lobby, pierwsze lobby. Szybko.
Dobra, jestem na pierwszym lobby.
Która?
Nie ma, nie, nie, nie
Biegnę.
To liw, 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 liw.
zmieściłem się.
Wyjdźcie!
Dobra.
I drugie lobby.
Nie, bierzcie ostatnie na samym dole.
Nie, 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 trzecie. No.
Na samym dole, prawy dolny róg.
Prawy dolny, to jest
No to czekajcie,
Prawy dolny.
dwudzieste ósme.
czekajcie, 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 czekajcie.
dwudzieste ósme. dwudzieste ósme.
Dwudziesto...
Bierzemy? Start.
Do... No nie, ja nie zdążę! No kurde, za zasra! <clears throat> Chciałem powiedzieć.
Dobra, wyjdź.
Dobra, ja zdążyłem, zdążyłem!
Za późno!
Mhm.
<laughs> No
Wyszedłem!
Dobra, dobra.
jak?
No tak, wyjdźcie.
Dawajcie, no bo oni wszyscy czatują, żeby ten...
Leaw.
To poczekajcie wszyscy, bądźmy przy tablicy.
Dobra. No.
Poczekajcie. Jesteśmy wszyscy przy tablicy?
Ustawmy się przy tablicy.
piętnaste.
Dzingis, gdzie jesteś?
Ja już dobiegam. A gdzie jest to piętnaste? Muszę zobaczyć.
Dobra.
Lewy, lewy, lewy ten, piętnaste.
Okej.
Trzy, cztery.
Czekaj, no to nie, no czekaj jeszcze!
Czekaj!
Ja.
Jezu, no bo nie możecie poczekać.
Ustawimy się.
Dobra, pierwszy, pierwszy,
Ale ludzie wchodzą, czekaj.
Ósemka, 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 ósemka.
pierwszy, pierwszy.
A gdzie jest osiem?
No powyżej piętnastki.
Dobra. No.
Trzy,
Trzy.
Dobra.
cztery.
Dwa, jeden, go.
<laughs>
Piękne.
Dobrze!
No chłopie, no dawaj ósemka! Jesteś, uff.
Dobra, jest, jest, no.
Jest.
Zobaczcie, ile chętnych do, do, do grania na M B M C.
O Boże.
Nagle się zrobiło. A ty co, no ale wszedłeś, tak?
Tak?
Tak, ale no oni tak czatują.
No.
Ugh.
Dobra, udało się.
Ojej. No się popłakałem, no.
<laughs>
Czemu mam świnię na swojej działce?
Dlaczego ja mam jakiś klocek?
No bywa, no.
No co bywa? Nie ma.
Bo mam świnię na działce.
A ja mam klocek.
Co?
Głośnik!
Głośnik.
Głośnik.
What the fuck?
O, o kurna. Gdzie jest Piano Black? <laughs>
Piano.
yy. No kurde, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, panowie, nie wiem, nie wiem, no ja nie wiem. O, ja zrobię fajny głośnik, ale ja fajny głośnik zrobię.
Jak zrobić głośnik?
Tyś fajnego głośnika nigdy nie widział.
Zaraz wam pokażę.
Dobra. Z tego będę robił.
<laughs> Mhm. Mhm. Jak to nie widziałem fajnego głośnika? Moje głośniki są fajne. Przecież widziałeś je.
Ja wiedziałem, że się oburzy, tylko czekałem, aż zbyt zrobisz taki, o, o, wiesz co, oburzoną minę.
No chamidło i prostak, no.
No cóż poradzić.
No co zrobisz? Nic nie zrobisz, no. Takie życie Bożenko.
Ale na własnej krwi wyhodowałem.
<laughs>
I pyk, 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 pyk.
A teraz toksyczną krew mi tu przelewa.
Krew. Ta.
Tak, krew od razu.
Nie krew ci w głowie.
Dobra. Ale będę miał fajny głośnik, mówię wam.
Ja się nie mogę pochwalić.
A co, y, nie będziesz miał fajnego głośnika?
Ja robię blaster.
<laughs> Okej.
O Boże.
No jak lubisz. Kurde, że ja tylko zdążył go zamknąć.
Pyk, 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 pyk. I teraz robimy to, na co zawsze, na długo czekałem.
No zawsze czekałem. Urodziłem.
Zawsze, zawsze czekałem, żeby wybudować głośnik.
Urodziłem się, żeby to zrobić.
I tak. Się możecie śmiać, ale to będzie wspaniałe, piękne i w ogóle brązowe.
No kurde, no jak głośnik mógłby nie być brązowy, no.
Pewnie.
O, mam pomysł fajny. Ale nie, no to jest za ostre, no.
Mhm.
Dobra, to może być.
Nie, <laughs> za ostry jesteś dla tego głośniczka. No daj mu spokój już.
Co ty z tym głośnikiem, Kacperku, chcesz zrobić?
<laughs>
Ale za ostry kolor będzie ten.
Aha, kolor ci chodzi.
Nie znikał czasem w młodości, wiesz, chusteczki i tak dalej.
O Jezu, daj spokój.
Nie znajdowałeś pojedynczych...
Ale wy jesteście kuźde, zwyrodniałe, po prostu jesteście banda dzieciaków, no.
<laughs>
Witamy w klubie.
<laughs>
No, wiesz, jakim przystajesz, takim się stajesz.
Tylko mi można!
A tak, bo ty jesteś... No tak, no bo ty jesteś dzieciak jeszcze teoretycznie. To tobie można. A nam to już nie, tak? My jesteśmy stare pierdziele, to już nam nie można, tak?
Nie. <laughs> Oczywiście. Czekałem, aż ktoś to powie, żebym nie wyszedł na zwyrodnialca, ale tak. Dobra.
Ja nie zdążę, nie, nie zdążę, nie zdążę, też nie zdążę.
Kurde, ja nie zdążę tego zrobić.
Co wy za wielkie głośniki robicie?
No kurna, widzisz. Aaaa! Chociaż może. Jak się postaram, to zdążę.
Nie no, ja na pewno nie zdążę. Kurde, no.
Cyk, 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 cyk.
Boże, nie tym.
Ja dam radę, mówię wam, ale to będzie głośnik.
No co to ja zrobiłem takie coś, że tragedia.
Aaaa, dam radę, dam radę, ta cholerna wiara dodaje mi sił. Cyk, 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 cyk. Jeszcze tylko jedna ścianka. Dam radę, dam radę, dam radę, dam radę.
Ja go kurde jakoś kolorystycznie podrasował, ale no. Nie za bardzo jest czas.
Dobra.
Ja nie dam rady.
No bo jeszcze masz czterdzieści parę sekund, spokojnie, dasz radę.
Wierzymy w ciebie.
Dasz radę, dasz radę. trzydzieści sekund.
Co ty? Zapomnij. Chciałem za duże zrobić i to jest właśnie to ogrom tego.
Mhm.
Mm, takie. Takie me.
Ja pierdzielę, ja, ja się ścigam z czasem, sześć sekund do końca.
Nie, no nie dałem rady.
Jest! Dałem radę.
<clears throat>
Ja, mi takie. Znaczy, ja swoje podrasowałbym kolorystycznie.
To jest złe. To, to mi nie wyszło. To może być ba- do bani totalne.
Ja bym swoje kolorystycznie podrasował, bo to takie
A to jest kurde co?
To jest głośnik.
jedno, jedno kurde
Jaki?
No dobra, może być.
kolorowo zrobione to jest mechowe.
Mi się pod... podoba mi się to, że są różne kolory tego włączników, złoty i diamentowy. To jest fajne.
A od kiedy na głośniku są włączniki?
Tak
Cicho, może są. Są, są, tu, widzę, tu.
To jest, to jest ładne i to jest purposa.
zależy.
No to jest moje, no.
No, po prostu są podobne.
Dobra.
Mam, bo ja no właśnie <laughs> Crysis wie, jakie mam głośniki.
Nie, no ja też wiem, jakie masz głośniki. To jest, to jest świetne.
<laughs> Tonsile, no.
Ja chciałem podobnie zrobić, tylko że o, mówię, to, to od razu wam powiem, że niedokończone moje.
Jezu, to ty tak długo czasu spędziłeś.
No ja nie potrafię stawiać tak klocków szybko jak ty i się z tego cieszę, no.
No bo...
No cóż, no.
<coughs> Powiem ci tak, Dzingis, musimy kiedyś sobie usiąść, tak?
Wow!
Nie?
No, Crysis graty.
No, fajnie, ale to nie moje.
Musimy sobie...
To nie twoje?
<laughs> Nie.
Czekaj, co to jest?
No to jest niesamowite w takim razie.
Nie, to mi się...
Świetne.
Willa.
Świetne.
Musimy sobie tak siedzieć kiedyś,
Fajny pomysł.
Te muzyczki fajne.
nie? Dzingis.
Pozdrawiam na nagraniu cały serwer. Wow, to jest Crysisa!
To, to jest ładne, to jest ładne.
Świetny pomysł na, na huknięcie.
Weź ogłuchnij po prostu.
Świetny pomysł, no.
Ogłuchnij.
Ale nie, nie dokończyłeś głośnika.
No, i to
No właśnie.
Ta, nie dokończyłem, bo to już było na...
Co ci tyle czasu zajęło, przepraszam, Crysisku?
Człowiek! Ja zrobiłem jeszcze człowieka.
Cz- człowieki.
A to było niegodne, niegodne z tem-, znaczy ten, bez tematu, więc no, report.
Z tego, z pluginem.
Kurde, ja...
Plugin.
Nie nadążam głosować, bo cię chciałem tutaj popatrzeć i
Plugiem.
Też.
fajniej, a tu...
O, to jest słabe.
Bo ja przegram, a to nie jest przegra, to...
Eee, to jest mech.
To słabo.
To jest słabe bardzo. No, bo dam nawet moje oczy krwawią.
Znaczy ja przegrałem.
No nie, to jest gorsze.
Ja nie dokończyłem, nie dokończyłem. Chciałem dokończyć jeszcze i no, ale to powolutku nauczymy. Po prostu przy, dla mnie
O, to jest jukebox.
To mi się...
było, e, dla mnie to było za dużo zrobiłem. Trzeba było zrobić głośnik na pięć, a nie na siedem.
Hmm?
I o tym właśnie mówię, musimy sobie kiedyś usiąść po prostu i porobić sobie właśnie tę budowlę, żeby, wiesz, wiedzieć jakoś tam i to w miarę wygrywać, pokazać nam im, że to my jesteśmy, wiesz, górą, a nie fa-, a
Mhm.
Ty, ten, ten mi się podoba.
nie,
Ten,
To, ale
a nie, że forum.
ten...
to jest szafa grająca bardziej.
No to z tego!
Ale bardzo podoba mi się.
Dobra, jest dobre, jest dobre.
Może być. Znaczy ja nie wiem, czy wy to szykujecie się później w budowaniu. No jest temat, jest głośnik, to ma być głośnik, tak? Eee, a, no, znaczy nie, no głośnik, ale
Coś, z czego leci muzyka.
Tak jest.
a później sobie tak robimy, bo, bo ktoś ma inną wizję. No dla mnie, no to taki, no, dla mnie no powinien być głośnik, no.
No dokładnie. To też jest słabe.
No, to jest takie.
Właśnie.
Najprostsze, co mógł zrobić.
Może być.
Chociaż fajnie jest zrobić to, że z tyłu ma, wiesz co, nie jest totalna kostka, tylko jest troszeczkę...
Ja, ja, ja z tyłu też miałem jeszcze wejście na ten, na głośniki, znaczy na, na podłączenie.
No ja widziałem, miałeś wejście na ten, na kable
No.
A to jest moim zdaniem bardzo słabe.
głośnikowe z tyłu. Widziałem to. To jest subwoofer, to jest
To jest moje...
Oczy krwawią.
prosty subwoofer po prostu, wiecie?
Oczy mi krwawią, bo jest niedokończone i słabe według mnie. Przepraszam najmocniej, ale...
To, a w ogóle, tutaj w ogóle coś wybucha?
Ja dałem tą drugą cenę.
A tutaj w ogóle coś wybucha kiedykolwiek?
Mech.
Chyba tutaj nie wybucha, wiesz?
Nie, tu, tu, tu właśnie nie widziałem, żeby cokolwiek wybuchło.
Słabe.
To wszystko przed...
Koniec, koniec głosowania, koniec głosowania, koniec głosowania.
No ja ostatni jestem na pewno, bo mój tu...
No gdzie? Będą gorsze od twoich są.
Nie, będę ja.
Jej,
No
Crysis! Ach.
wygrałem!
przedostatni, mówiłem.
Wow, jestem, jestem
A na drugim Purpose.
szósty jestem.
Brawo.
Dziękujemy, dziękujemy. No dobra, dzięki serdeczne za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę.
I trzymajcie się.
I pamiętajcie, że gry łączą nawet.
I pamiętajcie, pokolenie, na razie.
Yo!
Cześć!
Cześć!
Jeszcze ja przejdę parkura, zobaczycie, jestem kurna mistrzem parkura. Patrzcie.
Musicie sobie tego przygotować, to który tu... Który...
Czekaj! Koniec, na razie, cześć. <laughs>